Ewangelia według świętego Jana, rozdział dziesiąty, wersety od dwudziestego siódmego do trzydziestego. Niedziela Dobrego Pasterza. Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną, a ja daję im życie wieczne. Nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Oto Słowo Boże. Przez moment wczujmy się w słowa dzisiejszej Ewangelii o dobrym pasterzu. Mamy obraz pasterza i wspólnotę, która ufnie za nim podąża. W innym fragmencie Pisma Świętego przy rozesłaniu apostołów Jezus mówi do nich, że posyła ich jak owce między wilki. A więc Jezus zaprasza nas, abyśmy w tych trudnych czasach stawali się takimi owcami, które słuchają tylko jednego pasterza, Jezusa. Świat nie oczekuje, że będę podążał ufnie za Jezusem, dlatego posyła wilki do naszego życia, aby one zasiały w nasze serca nieufność wobec Niego jako dobrego pasterza. Bóg wie, że gdy będziemy wsłuchiwać się w Jego słowa, będziemy mieli siłę i mądrość, aby wybierać dobro, pokój, miłość i przebaczenie, których świat nienawidzi. Świat też wie, że mamy być również dobrymi pasterzami dla tych, co są słabsi, chorzy, opuszczeni lub oszukani, dla naszych dzieci, żon, rodziców czy przyjaciół. W dzisiejszym czytaniu Bóg daje nam wskazówki, aby iść za Słowem Bożym. Wystarczy wsłuchiwać się w głos Jezusa i Jemu zaufać. Jeżeli słuchasz dzisiejszej Ewangelii, to wiedz, że Jezus jest przy Tobie i pragnie Ciebie wyprowadzić nad wody spokojne, na żyzne pastwiska. Będąc na nich, będziemy mieli siłę prowadzić również tych, którzy są nam powierzeni, bez lęku, bez strachu, bez obawy. Pamiętajmy, że Jezus zna nas na wskroś i mimo to oddał za nas życie, aby wykupić nas z niewoli grzechu, gdyż jest dobrym pasterzem, który oddaje życie za swoje owce. Amen.